Zastanawiasz się, jak zarobić, mając mały budżet? Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo handlować FIFA 23 na niskim budżecie. Porozmawiamy trochę o sytuacji, jaka panuje na rynku. Opowiem Ci, jak mi się udało zarobić ogromne ilości monet dzięki ważnym meczom Ligi Mistrzów. Jeśli chcesz więcej materiałów, to zostaw lajka. 50 lajków równa się nowy materiał handlowy, a żeby nie ominął Cię następny film, zostaw subskrypcję. Lecimy do końca października po 2000 subów. Jeśli Twoim planem jest wydanie kasy na FIFA Points, żeby lepiej zacząć nową edycję FIFA, to nie rób tego. Łatwiej i taniej będzie, jeśli zostaniesz moim patronem i dołączysz na serwer handlowy za jedyne 24,95. Otrzymasz wyszczególnione wskazówki handlowe, dokładne nazwiska pod inwestycję, masę plików z gotowymi metodami, kontakt 24 na dobę oraz wiele więcej. Zapraszam Cię do opisu, gdzie możesz zapoznać się ze szczegółami. Miejsca są ograniczone. Jak dobrze wiesz, jest co otwierać w FIFA przez ostatni czas i EA zasypuje nas paczkami z okazji eventu Road to Knockouts, które możemy odblokować w SBC oraz codziennie dodają nowe, bardzo mocne paczki w sklepie. A osób, które to kupują, nie brakuje. Już pewnie zauważyłeś, że sporo kart grywalnych poleciało w dół i to nie jest czas na ich zakup. Moim zdaniem EA mocno obniża rynek i on jeszcze do piątku nam zjedzie. Na przykładzie takiego pakety Road to the Knockouts, który trzymał cenę około 200 tysięcy monet. Bardzo solidna karta, którą większość osób poleca, plus ma zapewniony pełny upgrade i ona niestety spada. Nie dzieje się to z przypadku, po prostu masa osób ma więcej monet i następuje tak zwana inflacja, po prostu coin straci na wartości. Więcej osób może pochwalić się super trafami i EA też nie zawodzi, jeśli chodzi o popełnianie błędów w grze i co rusz dostajemy niedopracowane SBC, paczki, czy nawet jak wczoraj z paczek przedpremierowych nie lecieli zawodnicy z nowego eventu Road to the Knockouts. Oznacza to masę rekompensat dla graczy poszkodowanych i dodatkowe coinsy na ich koncie. Dziś, gdy analizowałem sobie ceny poszczególnych graczy, znowu okazało się, że leci to w dół i nie odbija. Niebezpiecznym ruchem jest teraz flipowanie i to też radziłem na mojej grupie premium. W porównaniu do FIFA 22 jest to o kilka tygodni za wcześnie. Musisz się przygotować na spadki cen w dłuższej perspektywie. Nie zapowiada się, aby ta ogromna podaż wyszła nam na plus, bo nie ma odbić, czyli nie ma profitów. Pozostaje nam handel na niskim budżecie i ewentualnie reakcja na żywo, gdy ujrzymy content po godzinie 19 lub w trakcie dnia. Większość z Was nie wie, jak w ten sposób handlować, więc dobrze trafiliście, bo dziś dowiecie się na prostym przykładzie z wczorajszych ważnych meczów Ligi Mistrzów, jak potroić swoje coinsy w bardzo, ale to bardzo prosty sposób. Jeszcze dodatkowo porozmawiamy trochę o dzisiejszym Team of the Week. Generalnie już mam kilka przecieków i zapowiada się na naprawdę bardzo konkretną drużynę tygodnia. Może bez gwiazd, ale kilka solidnych metakart w niej znajdziemy, więc będzie o co walczyć w nadchodzącym FUT Champions. Nie preferuję skupowania kart złotych, które będą w Team of the Week, z tego względu, że rynek ma tendencję spadkową i nie zapowiada się, aby one nagle wzrosły. Przykłady przecieków to m.in. Frimpong, Correa, Donnarumma, Martinelli z gwiazdką, czyli po prostu otrzyma podwójny upgrade, Pedri, Tomori czy nawet Cancelo z Manchesteru City. Czyli nie mamy masy gwiazd, ale mamy za to masę kart bardzo grywalnych, które na pewno nie będą kosztować mało na rynku, a trafić ich będzie zapewne łatwiej niż takiego Haalanda. Podsumowując już tę wypowiedź, nie spodziewajcie się masy handlowych tipów pod wyższy budżet, dopóki się rynek nie ustabilizuje, ale za to dla graczy z niskiego budżetu, mam na myśli takich poniżej 100 tysięcy, jest ogromna szansa na wybicie się na wyższy poziom. Zatem przejdźmy do omawianego sposobu na handel, który wczoraj oddał niesamowicie.
Wczoraj przed ważnymi meczami podałem kilka typów na karty, które warto kupić. Skupiłem się na non-rarach z drużyny FC Barcelony, Paris Saint-Germain oraz Benfiki i udało się idealnie wstrzelić w rozwiązania, bo PSG i Benfica oddały nawet trzykrotnie. Macie SS-y na ekranie, kogo kazałem kupować i po jakich cenach. Ich ludzie sprzedawali po bardzo zawyżonych cenach. SS-y należą oczywiście do moich patronów, którzy wczoraj bardzo dużo coinsów zarobili, ale Barcelony, jak wiecie, oczywiście wczoraj nie było. Na szczęście będą oni najprawdopodobniej w czwartek, więc nic straconego i nasze ryzyko było i tak bardzo minimalne, bo kupowaliśmy ich po cenie 500-600 monet, a sprzedawaliśmy nawet po 4000, jak możecie to zresztą zobaczyć. Była na to prosta metoda. Ja kazałem wystawiać każdego o godzinie 18:05 po zawyżonych cenach, żeby oni o godzinie 19:00, gdy już ludzie wszyscy będą znali wymagania danych SBC Ligi Mistrzów, ważnych meczów, to oni będą wtedy jako pierwsi w kolejce na liście transferowej i dzięki temu będziemy szybciej niż nasi przeciwnicy handlowi, którzy wystawiali ich dopiero po ujrzeniu tych ważnych meczów o godzinie 19. Więc na tym naprawdę bardzo dużo zyskaliśmy, bo szło dostać dodatkowe monety poprzez właśnie kupowanie przez leniwych graczy. Nie powiem, strzał w dziesiątkę, miałem masę pozytywnych wypowiedzi na temat tej inwestycji, ale to nie koniec, bo dla osób, które ich nie kupiły, też była opcja na zarobek, nawet w nocy, a nawet dzisiaj rano. Bo zobaczyłem formację, sprawdziłem, jacy gracze się do niej łapią i kazałem moim patronom kupować m.in. Ekitkę z napastnika na Esiena go zmienialiśmy, to jest zawodnik z Paris Saint-Germain, czy Grimaldo z pozycji LO i zmieniać mu pozycję na LP, która była oczywiście wymagana w SBC. Kupowaliśmy Grimaldo za około 1100 monet, zmianę pozycji za 1200 monet, a sprzedawaliśmy ich nawet po 3,5 tysiąca. Ludzie to kupowali i był to kolejny sposób na zarobek. Chwila pracy i z 20 tysięcy zrobiło się 100, później ze 100 zrobiło się 300 tysięcy i tak można było robić nawet do teraz. Jeśli ktoś miał niewymienne zmiany pozycji, to można było nawet na jednej karcie zarobić 2000 monet, mnożąc to razy 50 sztuk, to już masz 100 tysięcy monet w niecałe kilka minut. Cały myk macie oczywiście na ekranie, ceny mogą się różnić i na przyszłość polecam z tego korzystać, bo tych zawodników było o wiele więcej. Dzisiaj 12 października jeszcze dostaliśmy o godzinie 15 przeciek na Twitterze, publiczny oczywiście, o fundamentach Ligi Portugalskiej, Ligi NOS. Mamy tam, jak widzicie na ekranie, cztery różne karty: Abel Ruiz, Manafa, Santos i Sidora. Możemy ich odblokować za darmo. Są to karty dosyć przystępne, więc na pewno dużo osób się na nich skusi. I co ja polecałem robić, jeżeli chodzi o te karty? Kazałem kupować Hero Carvalho za 80 tysięcy, sprzedawaliśmy go po 2 minutach dosłownie za 100 tysięcy, więc hype naprawdę bardzo mocno zadziałał. Ale nie na tym się to skończyło, ponieważ karty rare grywalne z Ligi Portugalskiej również można było dostać w cenie discardu, między innymi Pedro Porro, na którego jeszcze zysk czekamy, bo po prostu za wcześnie to nagrywam, on też musi troszeczkę czekać, ale spodziewam się w okolicach 1000 monet na nim zysku.
Rzecz, na której zarabialiśmy na żywo, to byli menadżerowie z Ligi Portugalskiej Złoci Non-Rare. Trener z Portugalii, Liga NOS, 300 coinsów maksymalnie jako snajperka i sprzedawaliśmy ich po 750, 800 coinsów, więc 500 coinsów na karcie danej po prostu było robione w magiczne 5 sekund tak naprawdę, bo snajpiliśmy, od razu wystawialiśmy, oni schodzili od buta, bo po takiej cenie mniej więcej wyskakiwali. Dużo kart się pojawiało na rynku, więc naprawdę było na czym zarabiać. Ja osobiście sprawdzałem to, czy to działa i działa, jak zresztą widzicie na ekranie, karty kupowane po te 200 monet, 300, 250, sprzedawane po 750 do 800 monet. Jeżeli dalej to działa, bo na pewno to w sumie działa, bo zaraz ten film będzie na YouTubie, nagrywane jest to o godzinie 16, także możecie na pewno z tego skorzystać i na tym sobie zarabiać. Generalnie opiera się to oczywiście na snajperce, ale licytacje również wchodzą. Też próbowałem po prostu kupować zmianę pozycji, zmianę Ligi NOS, nakładać ją na trenera, ale nie działało to aż tak dobrze, te końce po prostu były, jeśli chodzi o nasz zarobek, o wiele, o wiele mniejsze. Jaki jest plan na następne dni? Generalnie obserwacja rynku i na pewno dowiecie się, kiedy ten rynek się ustabilizuje na moim kanale. Nie zapowiada się to zbyt prędko, także typowy handel na informach, foderze oraz niskim budżecie pod SBC pozostaje nam, aby zarobić swój pierwszy milion coins. Ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zostawcie po sobie znak w komentarzu, zostawcie łapkę, pamiętajcie o subskrypcji, bo na 2000 szykuję coś specjalnego, więc widzimy się po prostu w kolejnych odcinkach handlowych na moim kanale. Cześć!